Cześć drodzy widzowie, witam Was bardzo serdecznie w szóstym odcinku Lufy z Rafim. Dziś przenosimy się w rejony siatkarskie, bo naszym gościem jest Martyna Grajber Nowakowska, zawodniczka Wash for Green Pinerolo. Witam Cię serdecznie.
Witam wszystkim.
Okej, tak jak rozmawialiśmy, zanim weszliśmy na antenę, dostaniesz 15 szybkich pytań, tak zwanych luf. 13 z nich jest za 1 punkt, 14 za 2, 15 za 3 punkty. Możesz użyć jednego pomidora, kiedy nie jesteś pewna swojej odpowiedzi. Pomidor jest liczony jako poprawna odpowiedź, ale nie można go użyć w pytaniu 14 i 15, żeby było trudniej.
Okej.
Porozmawiamy sobie o siatkówce, porozmawiamy sobie troszeczkę o rzeczach pozasportowych, trochę o memach, może o majonezie.
<laughs>
Zobaczymy, co nam tutaj z tego wszystkiego wyniknie. Także, drodzy widzowie, zapnijcie pasy, ten odcinek będzie naprawdę fajny. Martyno, czy jesteś gotowa?
Tak jestem.
Okej, więc pierwsze pytanie brzmi. Skąd pochodzi majonez Winiary?
No Winiary Kalisz, tak? Kalisz.
Tak jest, tak jest. Miejscowość Winiary pod Kaliszem, jest to dobra odpowiedź. Pierwszy punkt dla Ciebie. Pytanie drugie. Jaka jest najdłuższa seria Mistrzostw Polski zdobywanych przez Chemik Police? Możesz pomylić się o jeden raz.
Wydaje mi się, że to chyba nawet sezon, w którym byłam, przerwał <laughs> tą serię. Także tak sensownie, jeżeli było 6.
To jest dokładnie 6 Mistrzostw Polski. Dobra odpowiedź. Przenosimy się <laughs> szybciutko do Łodzi. ŁKS Łódź zrzesza w swoich szeregach wielu sportowców w różnych sekcjach sportowych. Jak nazywa się wychowanek ŁKS-u, który zakończył karierę całkiem niedawno, bo w 2019 roku, znany z tego, że w swoim sporcie przez 14 lat grał w najlepszej lidze na świecie i nie była to siatkówka. Taki wysoki facet.
Wysoki.
Aha.
A, bo chodzi ogólnie o każdy sport.
Tak, o każdy sport.
Dobra, bo ja już się zamknęłam w kontekście piłki nożnej. No to Marcin Gortat?
Tak jest, dobra odpowiedź. 3 na 3. Pytanie czwarte. Które miejsce po fazie zasadniczej sezonu 2021-2022 zajmował ŁKS Łódź siatkarski, czyli ten, w którym grałaś wtedy?
Tak, no to musiałyśmy mieć trzecie miejsce, bo później trafiłyśmy na Rzeszów w playoffach w pierwszej.
Tak jest, dobra odpowiedź. Pytanie piąte. Wracając na chwilkę do Polic, z kim w sezonie 19-20 Chemik zagrał swój ostatni mecz w Pucharze CEV w 1/4 finału tych rozgrywek?
To był ten sezon z pandemią, prawda?
Tak jest.
No to ostatni mecz grałyśmy Czy to było Galatasaray? Chyba Galatasaray.
Zagrzeb.
O kurczę, bo tak ten mecz z Galatasaray był ważny i później już przeszliśmy na ten Zagrzeb i faktycznie i miałyśmy wejść do finału. Tak, tak, tak.
Okej, niestety nie jest to poprawna odpowiedź. Pytanie szóste. Na czym polegał paradoks kodu Policera?
Ojej, to <laughs> była ta akcja w Chemiku.
Tak jest.
Tak, że coś jakby jest, ale nie jest w tym samym momencie.
Mhm. To było o kocie Schrödingera, a później był paradoks kodu Policera i tutaj... No dobra, jak powiem, o co chodziło, to bardzo dużo ci chyba podpowiem.
To miała Iga chyba. To chyba Iga robiła.
Mhm. Nie, to na pewno ty.
Sorki, bo...
Na 100%, bo nawet tak, bo był wykład Martyny Grajber i byłaś w tym filmiku i najpierw mówiłaś właśnie o kocie Schrödingera, a później mówiłaś jeszcze o jednej rzeczy.
Ja? Tak.
I to jest właśnie pytanie o to.
Nie, ja totalnie nie pamiętam. Nie wiem, ale mogę teraz użyć tego pomidora?
Pewnie, że tak?
No to pomidor, ewidentnie.
Dobra. Chodziło o to, że miało nie być meczów Ligi Mistrzów, bo zostały zamknięte hale, ale były wszystkie mecze Ligi Mistrzów transmitowane w telewizji.
Okej.
I to był ten paradoks.
Faktycznie.
Mhm.
Jest, tylko z tym kotem pamiętałam.
Okej. Dobra, jedziemy dalej. Pytanie siódme. Gdzie po raz ostatni w Polsce rozegrano fazę finałową Ligi Mistrzyń?
Fazę finałową.
Tak jest.
Final Four ostatni raz było w Szczecinie z Chemikiem Police, z udziałem Chemika Police.
Tak jest. Sezon 2014-15 jest to dobra odpowiedź. Pytanie ósme. Jak nazywała się jedyna Szwedka występująca w drużynie Vakif Banku Stambuł, z którym mierzyłyście się w 1/4 Ligi Mistrzów w sezonie 2020-2021?
Izabel Haak.
Tak jest. Chciałem zapytać o Brazylijkę, ale to nie był ten sezon i musiałem wybrać Szwedkę.
<laughs>
Dobra. Pytanie dziewiąte. I wchodzimy z powrotem w śmieszki. Twój pseudonim to Malina. W sieci jest pewien wiralowy filmik, w którym grupka chłopaków jedzie samochodem, przekraczając prędkość i na koniec jest wypadek samochodowy. Wiesz, jedziemy, dawaj Malina i słuchaj, jakie paliwo według jednego z nich było w tym samochodzie?
O kurczę. Aha, tam było tak. Jedziesz malina. O kurczaczki. Co tam mogło być? Chyba nie będę pamiętać, ale po prostu strzelę, że...
Takie samo jak samochód. O, tyle ci mogę podpowiedzieć.
A, okej. Bo tak mam coś z tyłu głowy, że słyszę ten dialog. Tylko co tam było?
Jak samochód.
Mhm.
Tam był służbowy samochód, <laughs> malina. Nie, niech będzie benzyna.
No już jesteś bardzo blisko.
Tak czy nie?
Powiedziałaś to nawet.
Tak?
No, to na S.
A, służbowa!
Tak jest. Dobra odpowiedź.
A, okej. To zaliczamy to, zaliczamy.
Dobra. Tak jest, zaliczam oczywiście, jest to dobra odpowiedź. Pytanie dziesiąte. Janek Nowakowski reprezentował barwy 5 klubów w swojej karierze. Jakich?
Ojej, no to tak. Bydgoszcz,
Tak.
Katowice, Warszawa, Lublin.
Mhm. Tak jest. Mhm.
I chodzi tylko o seniorską siatkówkę, czy nie? Nie, nie.
Nie.
Ogólnie.
Mhm.
No to, bo w Spale był, więc jeszcze SMS Spale.
Tak jest, tak jest. I to jest dobra odpowiedź.
To by był wstyd, jakbym nie <laughs> wiedziała.
Okej. No, nie ukrywam, że miałem w głowie coś takiego. Ciekawe, czy pamiętasz? Dobra. Pytanie 11. Onico Warszawa z Jankiem w składzie zdobyło srebrny medal Mistrzostw Polski w sezonie 18-19, ulegając w finale Zaksie Kędzierzyn-Koźle. Kto był trenerem zespołu z Warszawy?
Stefan Antiga.
Tak jest, dobra odpowiedź. Na razie idziemy na komplet. Pytanie 12. Paulina Maj wygrała ze swoją drużyną Puchar CEV w sezonie 2012-13 w barwach jakiej drużyny?
Z Muszyną.
Tak jest, dobra odpowiedź. No, ostatnie pytanie za jeden punkt. W jakim mieście odbyła się faza finałowa Mistrzostw Europy w siatkówce w 2009 roku, gdzie nasze siatkarki zdobyły brązowy medal?
I jaka faza finałowa?
Finałowa, tak. No, tak jest.
W Łodzi.
Dobre pytanie. 13 na 13 z pytań po jednym punkcie, także gratuluję. Ale teraz będzie tylko trudniej, bo to czas na killery. Dołącza do nas Piotr Wojciechowski, znany jako Jurek Killer, i on będzie zadawał te pytania po większej ilości punktów.
No, mam nadzieję, że naprawdę są killery, bo kompletu jeszcze nie mieliśmy, od kiedy killery wprowadzono.
Poważnie?
Od kiedy wprowadziliśmy killery, to nie było, więc no, musimy cię tutaj przetestować trochę mocniej. Pytanie 14. Razem z Jankiem odwiedziliście hodowlę alpak w Łomiankach. W tym momencie są tam 4 alpaki. Podaj imiona przynajmniej 3 z nich.
Killer to killer.
Nie, nie ma szans. To chyba wydaje mi się, że tam był jakiś Lucek, Lucjan czy coś takiego.
Tak?
Był
A ile trzeba podać?
3.
3 z 4.
Nie, dalej nie mam chyba opcji, nie mam opcji. Kto tam? Czy jakaś Bianka? Nie, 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 chyba nie. Nie, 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 nie.
Same męskie imiona.
Same męskie.
Ten jeden był taki młody, pamiętam, on miał jakieś takie chyba ludzkie imię, ale nie będę wymyślać, bo na pewno nawet chyba nie strzelę.
Był to Lucek, Alek, Hugo i Misiaczek.
O, Misiaczek to był to bardzo ludzkie zresztą. <laughs>
<laughs> No, tak prawie. Dobra, pytanie 15. Jako że rozpoczynasz swoją przygodę z Ligą Włoską, sprawdźmy, czy wiesz, ile mistrzostw Włoch ma na swoim koncie Joanna Wołosz.
O ile można się pomylić? <laughs>
W killerze nie można, <laughs> niestety.
Muszę sobie przypomnieć, ile razy, znaczy kiedy Aśka mniej więcej do Conegliano przyszła.
To jest dobry trop.
Bardzo dobry trop.
Bo tak naprawdę od kiedy ona jest w Conegliano, to tam miały za każdym razem mistrzostwo. Bo nawet jak Novara wygrała Ligę Mistrzyń, to one wygrały Mistrzostwo Włoch Conegliano, więc mogło to być, mogło to być. Mamy teraz sezon tak 2-2-21 na pewno, 21-20 na pewno, 20-19. No nie wiem, czy nie jeszcze właśnie 19-18 może. Powiem, że 4.
I to jest dobra odpowiedź.
To jest bardzo dobra odpowiedź.
Ale kurczę!
Nie wiem, czy nie jesteś pierwszą osobą, która odpowiedziała na pytanie za 3 punkty. To jest całkiem możliwe.
Na pewno tak.
Ej, muszę nawet do Aśki napiszę, że wiedziałam, ile miała mistrzostw Włoch.
Mhm.
Powinna być dumna.
Miejmy nadzieję, że będzie. Dobrze, Martyno, 16 punktów i obejmujesz prowadzenie w naszej tabeli.
Nie! <laughs>
Okej.
To w takim stylu, który ciężko będzie przebić, szczerze mówiąc.
To prawda.
Mam nadzieję, mam nadzieję. Czyli jestem numerem 1 na razie, tak?
Tak jest.
I myślę, że to może to na długo tak zostać.
Pierwszą rakietą. <laughs> To nie zapraszajcie Igi, bo wtedy mogłoby być ciężko.
Możesz ją nominować, jak chcesz, albo kogokolwiek innego.
No nie wiem, teraz zastanawiam się, czy stracić pozycję, czy nie.
Okej. Martyna Grajber-Nowakowska była naszym gościem. Dziękuję.
<laughs> Dziękuję również.
Piotrek Wojciechowski był z nami, pan od killerów. Dzięki.
Dzięki bardzo.
Rafał Żużlowy Degustator. Słyszymy się już za tydzień. No i oczywiście nie zapomnijcie o kliknięciu łapki w górę i zasubskrybowaniu kanału. Trzymajcie się.